Czy zadawałeś sobie kiedyś pytanie: Boże, gdzie jesteś, gdy Ciebie najbardziej potrzebuję? Może jesteś zraniony, zrozpaczony, zagubiony, zdezorientowany? Prosisz Boga o pomoc, ale sytuacja, która w Twoim życiu miała miejsce, ona nie polepsza się, ale tak naprawdę jeszcze się trochę komplikuje. W Ewangelii Jana w 11 rozdziale jest historia Łazarza, człowieka, który był bardzo ciężko chory, umierający. Ale nie był kimś przypadkowym. Biblia mówi nam, że był to przyjaciel Jezusa. A skoro był przyjacielem Jezusa, to gdy jest potrzeba, to do kogo się zwracasz? Do tego, o którym już wielokrotnie słyszałeś, że pomaga ludziom, że wyciągał ludzi z najgroźniejszych sytuacji, z najtrudniejszych. Dlatego posyłają po Jezusa. Ale w 6 wersecie widzimy coś bardzo ciekawego. Gdy Jezus usłyszał o tym, że jego przyjaciel jest ciężko chory, jest umierający, nie rzucił wszystkiego, by się z nim spotkać. Ale powiedział: pozostańmy tu jeszcze przez kilka dni. Nie wiem jak wy, ale gdybym miał gości i któryś z moich gości miałby na przykład zawał serca, to natychmiast wziąłbym za słuchawkę, aby dzwonić na pogotowie. Ale gdybym usłyszał taki głos z drugiej strony: dziękujemy za telefon. Doceniamy Państwa zaufanie, jakim obdarzyli Państwo naszą firmę. Cieszymy się, że możemy Państwu służyć. Dołożymy wszelkich starań, żeby Państwu pomóc. Dlatego będziemy u Państwa za kilka dni. Oczywiście to byłoby dziwne, bo oczekujemy tego, że natychmiast ktoś przyjdzie, ktoś pomoże. Ale zobaczcie, pogotowie to są obcy ludzie i przyjeżdżają od razu, jak tylko się da, na sygnale. Ale Jezus, gdy usłyszał, że jego przyjaciel, człowiek, którego kochał, jest ciężko chory, został kilka dni w miejscu, w którym był. Wiecie, to pokazuje mi jedno, że Bóg w naszym życiu nie działa według naszego rozkładu i według naszego planu. On ma coś większego. Jego drogi to nie drogi nasze. Ale my, gdy czegoś nie rozumiemy, gdy coś nie dzieje się po naszej myśli, to zaczynamy panikować, zaczynamy się denerwować, zaczynamy być oburzeni i zapominamy o tym jednym prostym stwierdzeniu. Zaufaj Panu z całego serca. Bo my chcemy, aby Bóg naprawił naszą sytuację tu i teraz. A może On nie chce naprawić tej sytuacji, bo może ma coś o wiele większego. Tak było w przypadku Łazarza. On nie tylko chciał uzdrowić go z choroby, w której był, ale chciał mu dać nowe, zmartwychwstałe życie.
Wiecie, dla mnie ta historia to jest tak jak dobry zwiastun czegoś, co miało nastąpić za chwilę. Tego, gdy Jezus poszedł na krzyż, aby swoje życie złożyć za nas. Abyśmy my mogli mieć to zmartwychwstałe życie. Aby to życie stało się naszym udziałem. Bo wiecie, Jezus nie przyniósł rozwiązania dla nas, ale On sam stał się rozwiązaniem. Dlatego bez względu na to, w jakiej sytuacji jesteś, jak bardzo skomplikowaną ona się wydaje, zaufaj Bogu. Zaufaj temu, który jest zmartwychwstaniem i życiem, bo On ma rozwiązanie. I czasami ono jest o wiele większe niż to, aby naprawić sytuację tu i teraz. Dlatego zaufajmy Mu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.